Zadanie łączące ze sobą ruch po okręgu z siłami sprężystości. Gumka o długości 1 metr i współczynniku sprężystości 100 N na metr, obciążona kulką o masie 0,1 kg, zaczepiona jest u sufitu i zatacza powierzchnię stożka. Jaką długość ma gumka podczas obrotów z częstotliwością 1 Hz? Zaniedbaj masę gumki. Wypisujemy dane. Bez rysunku sobie byśmy tutaj chyba nie poradzili. A rysunek wygląda tak. Sufit, ta linia przerywana pion, gumka o długości L, nie L0, o długości L, gdy kulka wiruje po okręgu. Ta elipsa zaznaczona przeze mnie linią przerywaną to w rzucie okrąg, po którym porusza się kulka o masie M. Rozpatrzmy siły działające na kulkę. Są tylko dwie. Ciężar, którego źródłem jest Ziemia, to Ziemia przykłada do kulki ciężar Q, i siła nacisku gumki na kulkę, która co do wartości jest równa sile sprężystości, jaka pojawia się w rozciąganej gumce. Więcej nie ma sił. Te dwie siły dają wypadkową, skierowaną do punktu O, do środka okręgu. Jest to siła dośrodkowa, ponieważ to nie jest ta siła dośrodkowa nie jest oddziaływaniem jednego ciała na drugie, tylko wypadkową dwóch sił. Rysuję ją, zaznaczam ją kolorem czerwonym. No i piszemy stosunek. Popatrzmy tutaj na trójkąty prostokątne. Fx do FD ma się tak jak L do R. Siła sprężystości to iloczyn K razy X, współczynnik sprężystości razy wydłużenie gumki. Natomiast siła dośrodkowa m omega kwadrat R, omega częstość kołowa, R promień okręgu, po którym porusza się kulka. I to jest równe L, czyli L0 plus X, gdzie X to jest wydłużenie gumki. Ono występuje już tu z lewej strony. No i oczywiście przez R. Zwróć uwagę na to, że w mianowniku występują R. Możemy obie strony pomnożyć przez R. I co otrzymujemy? Popatrz. K razy X równa się m omega kwadrat L0 plus m omega kwadrat X. M omega kwadrat X przenosimy na lewą stronę i wyciągamy przed nawias X. Otrzymujemy taką zależność. Wyznaczamy X.
Ponieważ tutaj dużo byłoby mnożenia, proponuję licznik i mianownik podzielić przez to, co występuje w liczniku przed L0. Zobacz, co otrzymujemy. L0 dzielone przez K przez to 4pi m4pi kwadrat f kwadrat minus 1. Podstawiamy dane i znajdujemy, że to jest około 41 tysięcznych metra, czyli 41 mm, 4 cm 1 mm. No to ostatecznie długość gumki podczas poruszania się kulki po okręgu, a gumka zatacza powierzchnię stożka, jest równa sumie L0 plus x, czyli około 1 i 4, 41 tysięcznych metra.